Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek z serii edytorów dźwięku, i ko- czyli kolejna lekcja z Audacity i dzisiaj zajmiemy się tematem głośności utworów. Ja tutaj sobie przygotuję szybko nowy utwór. Dodaj ścieżki, dodaj nową ścieżkę stereo i nagram coś. Dzisiaj opowiem Wam o Audacity. Będzie dużo ciekawych rzeczy. I taki sobie tutaj film nagrałem i tutaj chciałbym teraz pokazać Wam, jak pobawić się w tym momencie z takim, z takim, z takim yy, nagraniem przy głośności.
Dzisiaj opowiem Wam o Audacity. Będzie dużo ciekawych rzeczy.
No dobra, mamy, mamy taki podkład. Chciałbym ogólnie go podgłośnić. Mogę to zrobić za pomocą zwykłego wzmocnienia. I zobaczyć, jak to będzie brzmiało.
Dzisiaj opowiem Wam o Audacity. Będzie dużo ciekawych rzeczy.
To oczywiście działa na cały tekst, tak? Yy, znaczy na cały tekst, na, na cały utwór. I jest to jedna z możliwości zmiany głosu w utworze. Jak, co możemy zrobić jeszcze? Dodam do tego do kolejną ścieżkę i troszkę wyedytuję sobie. Hmm. Tylko może nie, nie chciałem ścieżki, tylko może bym zaimportował sobie dźwięk. I ja tutaj yy, pobrałem już utwór, który mogę darmowo wykorzystać na tak zwanej licencji G N U. Hmm. Teraz muszę go tylko zlokalizować. Yy, chwileczkę. Mm, hmm, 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 hmm. Tutaj będzie, ok. Pokaż w folderze. Hmm. W takim miejscu mi zapisało. Do czegoś jeszcze nie miałem ustawionego jeszcze. Dobrze, i teraz sobie go w takim razie zaimportuję. On brzmi w taki sposób. I teraz, jak słyszycie, yy, podkład muzyczny jest dużo głośniejszy niż to, co mówię. Yy, po pierwsze, z tego podkładu ja może wybrałbym tylko sobie fragment. Zaraz to na razie sobie wyciszę. I w tym miejscu mi wystarczy. Czyli resztę sobie... A.
Od tego, czyli od tego miejsca sobie, co nie potrzebuję, usunę. I teraz tak. Yy, chciałbym, żeby to stopniowo głos, yy, rosło. Ten fragment tutaj stopniowo rosło. Zaznaczę sobie fragment i wybiorę efekty. I tutaj mm, zgłośnienie. I wtedy mamy taki oto efekt. Zobaczcie. I chciałbym, żeby na końcu tutaj się ściszało, bo tutaj będę zaczął powoli mówić, więc dam efekt ściszenia. I w ten sposób to brzmi, dźwięk, dźwięk brzmi w ten sposób. Ok. No teraz włączę, wyłączę i ściszę na swoim. Oczywiście szybko też usunę od razu szumy, które już usuwanie szumów znacie. Nie stukotu, tylko redukcja szumu, uzyskaj profil szumu. Zaznaczę oczywiście, to ja od razu usunę, ale to już znacie doskonale.
Dzisiaj opowiem Wam o...
Następnie wytnę sobie konkretny fragment, który mnie interesuje i wstawię go sobie tutaj mniej więcej jak się zaczyna kończyć. Następnie skopiuję sobie, ale kopiowanie na ścieżkach również znacie, więc nie powinno być dla Was niczym dziwnym. I tutaj ten fragment, w którym znów mówię, również sobie na nim go wstawię. No, mniej więcej tutaj. I teraz tak, pozostałe oczywiście rzeczy, które mi zostały. Wywalę sobie jako niepotrzebne. I teraz jak to brzmi w tym momencie?
Dzisiaj opowiem Wam o Audacity.
Będzie dużo ciekawych rzeczy.
Oczywiście tutaj pod, mógłbym całkowicie ściszyć albo w, w ogóle zmniejszyć yy, poziom głośności te, tego fragmentu, tak żeby mm, żeby podkład leciał, mimo tego, że mówi, ale zacząłbym może od yy, zwiększenia głośności tej tutaj ścieżki całej, bo to mnie interesuje, ten, w to miejsce. I mogę tutaj użyć dwóch efektów. Mogę użyć efektu normalizowania i yy, wzmocnienia. Oba działają, yy, oba podgłaśniają oczywiście, oczywiście utwór, tyle z tą różnicą, że normalizuj powoduje to, że nie podgłaśnia się za bardzo. Teraz dam, pokażę efekt normalizuj.
Dzisiaj opowiem Wam o Audacity.
Jak widzicie, jest troszkę głośniej.
Będzie dużo ciekawych rzeczy.
No oczywiście tutaj mógłbym także, także, także zrobić tutaj na tym wzmocnienie. Pokażę Wam, jakie yy, rzeczy są związane ze wzmocnieniem. I to jest, mogą być pewne problemy, bo jeżeli damy za bardzo wzmocnienie, to będzie już będziemy mieć efekty szumu.
Dzisiaj opowiem Wam o Audacity.
Brzmi całkiem nieźle, jak, jak, jak słyszycie. Mogę teraz jeszcze tutaj tą całą ścieżkę troszkę ściszyć i zrobię to też za pomocą efektu wzmocnij. Tylko przesunę to się w kolejną stronę. I zobaczmy, jak teraz będzie brzmiało. Jest troszkę ciszej.
Dzisiaj opowiem Wam o Audacity.
Tutaj, jak widzicie, najlepiej, żeby było, najlepiej, żeby ten e, poziom odtwarzania nie przekraczał żółtego, więc e, z tego, z tego, z tego poziomu tutaj ten może być dźwięk troszkę za wysoki w tym momencie i dałoby go, żeby to był kapkę niższy, ale jak widzicie, można wykorzystać zarówno wzmocnij yy, w sposób yy, w sposób taki, że podgłaśniamy, ale także ściszamy, ściszamy kawałek.
Będzie dużo ciekawych rzeczy.
Z kolei normalizuj yy, głównie służy do pod, podgłaśniania i wygładzania te, te, tego, yy, tej ścieżki. W ten sposób należałoby do tego podejść. Czyli podsumowując, pokazałem Wam sposoby na bawienie się głośnością, zarówno stopniowego ściszania, stopniowego wzmacniania, co dają efekty ściszenie i yy, zgłaś-, zgłośnienie, ale także pokazałem Wam, jak ogólnie podgłośnić fragment.
całego utworu, stosując zarówno efekt normalizuj, jak i efekt wzmocnij. Poza tym możemy także podgłośnić tutaj w tym panelu ścieżki. Mam nadzieję, że to, co Wam pokazałem, było przydatne i da Wam kolejny nowy, nowy skill da, do Audacity. Ja w takim razie dziękuję już za wysłuchanie lekcji. Mam nadzieję, że jakieś tam komentarze się pojawią, że seria będzie się cieszyła jeszcze większym powodzeniem niż się cieszy obecnie. No i słyszymy i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pozdrawiam.